Ach, znowu jestem w tym niebie. Deszcz akurat leje na dół. Ej, Jacku! Tak, panie? Mogę ci znowu dać życie, żebyś sobie łaził itd. Ale musisz jedną rzecz zrobić. Co? Zniszczyć piekło i zabić jego stwórcę, czyli kogo? Wielkiego Spidera. Okej, to idę. Aha. No w ogóle to ja jestem teraz duchem dalej. Dlatego nikt mnie nie widzi. Dobra. Piekło. O. Chwilka. Muszę sobie rozjaśnić teren. Giń! Czemu ja nie zrobię tak? Haha. Dobra, skułem teraz. A nie. No jak ty się możesz... O. Czekaj, niech on za mną idzie. A nie idzie za mną. No to dobrze. Jak za mną nie idziesz, to stworzę kogoś, kto mi pomoże cię zabić. Badzia, badzie, badziu, badziu. O wielki golemie, pokaż się. I zabij go.
No Jezu, co za golem głupi, kurde, nie pomoże. Pamiętaj, po co cię stworzyłem, co? A masz. Jak? No nareszcie. Oj. No nareszcie zaczynasz go bić. Bij go, bij go, to wygla. Czy nasz golem wygla, czy wygla pająk? Nikt tego nie wie. Kto wygla? Golem czy pająk? Wygrał golem. Okej, golemie. To nie będziesz już nam potrzebny. Idź do piekła. Diaksy. O nie, coś się ze mną dzieje. Fajnie, wysłałem z globu. Ty, no głęboko mnie wsadzili. Ty, dobra. No to jak już tutaj, kurde, nikt nie leży, to po co tutaj? No dobra, to mogę iść. Dedy. Chwila. Ciebie jeszcze nikt nie zdjął z tego dachu. Jezu, od kiedy ja latam? Okej, chwila. Za chwilę cię, Pimpek, z tego dachu dam, tylko daj mi chwilę. Muszę znaleźć odpowiednie narzędzie, żeby tobie krzywdy nie zrobić. O, na przykład to.
Nie! Nic ci nie jest. To dobrze. Dobra. Nie, nie chciałem tego. Gdzie ty jesteś? Halo? Jezu, jeszcze jakaś reklama. O, dobra, widzę go. Pum. Mały, ale ze mną idziesz. No. I posam. Ej no, przecież miękkie lądowanie to miało być. <laughs> Pimpek! <laughs> To miało być kurde miękkie lądowanie. No jak on mógł kurde spaść na łóżko i się zabić? Nie. Nie rozumiem. Nie rozumiem, jak on mógł zdechnąć. Okej, ładna trumna. O, taka jest ładna. Pum. Ciało już jest, okej. Teraz złoto. Uwaga, bo tak się właśnie robi globy. Teraz trochę diaksu i emeraldu. No cóż, musimy jakoś pożegnać Pimpka. No ale to miało być kurde miękkie lądowanie, a nie takie, że on kurde spada i umiera. O, tak właśnie był zrobiony mój glub. Więc cóż. A nie, nie w ten sposób. Ten. W taki sposób się robi gluby. Nie no, źle to zrobiłem, jak zwykle. Kurde.
Źle to zrobiłem, dziura musi być większa. O, taka dziura. Dobra. Teraz powinien być grób spoko. Pum, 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 pum. Dziura musi być odpowiednia. Okej, chyba taka jakaś powinna być. O właśnie. I teraz dobranoc, Pimpek. No i jeszcze napisać, kto tu kurde leży. Tabliczka. <laughs> Hyhy, czekolady. Tu po cywa pim pek lasa lasa P I S. Jeszcze jego ulubione kwiaty tu dam. Masz, Pimpek. To są twoje ulubione kwiateczki. No dobra. No to miłego odpoczynku, tak? To pa, Pimpek. Nigdy ci nie zapomnę.
No tak, ta dziura tu była, a ja kurde szukam. Dobra. To niech Pimpek spoczywa, co nie Leksio? Co nie koteł? Dobra. Muszę odpocząć po tym wydarzeniu. Ech.